Suchą szosą Sasza szedł. Jola lojalna, nielojalna Jola. Mhm, mhm. A brrr. Swoją drogą, czy ja potrzebuję tych papierów? Mam tutaj laptopa, to jest dobry rekwizyt i jakiekolwiek informacje miałbym czytać, to mógłbym w sumie czytać z niego. Te kartki to tworzenie bytów ponad potrzebę. No ale tak czy siak to biurko e, i tak ładnie wygląda, schludnie i zawsze jest bardzo czyste. Myślę, że nawet Kamil Durczok nie miał nigdy tak czystego biurka, jak wy mi załatwiacie, także bardzo dziękuję. E, wasze zdrowie. <laughs> O, wiadomość z ostatniej chwili. Jestem alkoholikiem. O, o, gdzie mój telefon? Zgubiłem telefon. A! No. E, a swoją drogą, kiedy wchodzimy? Weszliśmy. Pora na nieprawdziwe wiadomości. Program, w którym wszystkie informacje są jak moja obecna dziewczyna. Wyimaginowane i nieuzasadnione. Hej, Celinko. A dzisiaj, jak zawsze, zaczniemy od pogody. Przedstawi ją Państwu mój brat bliźniak Jarosław Kret. Jest paskudnie. No właśnie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nasz program. Ale na koniec chciałbym powiedzieć Państwu coś prawdziwego. Nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Dziękujemy za uwagę.